Mówisz, że jednak wolisz być ten mentalnie różowy, tak? Dobrze.
Znaczy to w zasadzie dzidek jest
Młotka, zostaw to na razie, nie ruszaj!
Aha, no tak.
A co to robi?
Gdzie ona jest?
Już bierze cukier.
Ta już poszła artefakt zajmować. No, w końcu, w końcu w pla...
Wygrałam grę?
Tak.
Dziękujemy serdecznie za oglądanie, koniec edycji. Znaczy wiecie, ale ta, wy sobie zdajecie sprawę, że tylko na słońce się porywacie, my mamy w drużynie młotkę, cesarzową internetu. Przecież to wiadomo, że wygraliśmy tę edycję. A my co my dzisiaj właściwie tak nagrywamy i co robimy?
Ej, Patrz, patrz.
E, nagrywamy pierwszy odcinek CraftCade'a, taki zapoznawczy, co się będzie działo i
Co? Ej, Wiktor...
Gdzie jest Młotka?
Pięknie.
Ja nie ogarniam, już, już idę. Jestem tutaj na dole. Halo Dubsko, proszę mnie uratować.
E, musisz tam guziczkiem wyjść
Można.
A, no tak.
przejść dookoła na most.
Czy, czy będzie jakaś komenda, kiedy rozpoczynamy to nagranie, czy jak? Czy...
Y, u nas się zaczyna nagrywanie godzinę wcześniej.
CraftCade.
Ktoś mnie ostatnio pytał, kiedy odcinek Craft Cave.
To ja tylko tak bym chciał wspomnieć, że my jesteśmy drużyną różowych. Y, u mnie w drużynie jest Młoteczka, Coolphone, Mitorek i ja, a, a tam są te gorsze drużyny.
Tak
Pragnę zauważyć, że to zieloni byli pierwsi na serwerze w pełnym składzie.
No, Będą pierwszymi.
Tak, tak. Ziel- zieloni są najbardziej zaangażowani, proszę, proszę to zapamiętać.
No właśnie, wygramy.
Ja tylko chciałabym powiedzieć, że wy byliście po prostu wersją alfa, a my jesteśmy tą premierą, nie?
nieprawda.
Dokładnie.
Official version.
To, że byliście pierwsi, nie o niczym nie świadczy.
Super.
Dobra, to czy ktoś mógłby wytłumaczyć zasady, bo ja sam ich nie znam do końca?
Są cztery stolice.
tak
Różowy,
Ta, najlep- ta najlepsza i, i trzy pozostałe, no wiem.
I trzy pozostałe, dokładnie.
Rozumiem, po prostu gramy i czekamy, co się będzie działo.
Tak.
Dobra, wszystkie zasady są jasne.
Dlatego, dlatego mówiłem, że po prostu teraz to jest straszny chaos i tak, nawet jakbyśmy chcieli to jakoś ogarniać.
E.
Bo jest po prostu za dużo ludzi, nie? Jezus Maria.
Męsko widzę.
No, jak już jesteśmy różowi.
Tak jest.
Czekaj, czekaj, chyba nie, chyba nie przemyśleliśmy losowania.
Fakę.
Tak, bo myśleliśmy, że a, sam, przyjdzie.
Dobra, no to Cesarzowa internetów po prostu wybiera, nie ma losowania, no.
Ja chcę na bagnie, a wy róbcie co chcecie.
Nie, Młotka różowy do bagna nie pasuje.
Jak to nie?
Znaczy, początkowe tereny stolic są e, głównie plainsami, ewentualnie z elementami forestu.
pomysł. Nic mi to absolutnie nie mówi, ja chcę bagno.
Albo to, co jest różowe.
Plainsy taka Łączka, no.
Masz łyse pole i lasek, albo samo łyse pole.
No to my z laskiem, no jasne, że tak.
To my z laskiem, wiadomo.
Wcale,
Coolphone, koronę musisz sobie... Ała, ała.
wcale, ci- wcale, wcale,
Nie można do niego podejść nawet!
To ty do króla chcesz podchodzić? A czy moglibyśmy po prostu, e, nasza drużyna pewnie się ze mną zgodzi, czy moglibyśmy pójść na tą e, krainę tam, e, która się nazywa Wszystko Jedno?
Ja jestem za. Ja przecież to jest najpiękniejsza kraina.
Jest w tym jakaś myśl.
Z jakiego
Mogę już wziąć artefakt?
Tak, bierz artefakt. Ja też zaraz zginę, więc...
Tak. Na...
O, ale patrzcie, pod, pod, pod naszym artefaktem chodzi różowa świnka.
Tepaj papier.
Dobra, e,
To jakiś znak.
Bierzemy ją.
Jesteśmy obok lasku. No dobra, no i bardzo ładnie. Tylko, e, czy,
A gdzie jest moja świnia?
Tam jest ich więcej.
Witam.
To ja się żegnam w takim razie. Tu będzie się rozpoczynała na CraftCade'zie, na Craft Cave'ie, przepraszam, bo <laughs> zmieniliśmy nazwę. Tutaj się będzie rozpoczynała nasza przygoda i zapamiętajcie dokładnie to miejsce, bo to miejsce niedługo zdominuje wszystkie inne na serwerze.
To.
Także ja, jak, jak, do następnego odcinka, cześć!
Tak, to tak.
Majo!
Hej.